Partnerem kanału jest firma T M E, globalny dystrybutor komponentów elektronicznych. Dzień dobry. Kontynuując spotkania z czasem w roli głównej, trzeba będzie sięgnąć jeszcze koniecznie do trzech źródeł. Pierwszym z nich będzie G P S. Oczywiście G P S powstał do innych celów niż budowa zegarka i kiedyś takie użycie jakże wówczas drogich odbiorników było bezsensowne. Dzisiaj kompletny odbiornik kosztuje grosze. Jednak bohaterem filmu nie będzie jeden z tysięcy modułów dostępny w sieci, a taki leciwy już odbiornik Garmina, który nie wspiera nawet map. Był moim pierwszym odbiornikiem, który ćwierć wieku temu kupiłem głównie z myślą o byciu dawcą protokołu dla Palma, który już w oparciu o dane z G P S-a mógł wyświetlać zeskanowaną mapę. Było to bardzo nowatorskie, choć dziś wydaje się archaiczne. Dla własnej wygody zbudowałem wówczas interfejs zamieniający standard R S dwa trzy dwa na łącze optyczne. Taki moduł siedział przytwierdzony do plecaka, a już Palm trzy C odbierał wbudowanym odbiornikiem podczerwieni ramkę z danymi, uaktualniając pozycję na żądanie, a nie w trybie ciągłym. Pozwoliło to pozbyć się kabli i zmaksymalizować pracę bez wymiany baterii do kilkudziesięciu godzin. To tak w ramach sentymentalnej ciekawostki. Obecnie każdemu polecam po prostu zakup gotowego modułu, ale użycie takiego urządzenia będzie mieć dodatkową wartość edukacyjną, ponieważ będziemy musieli sobie poradzić z jeszcze jednym problemem. No właśnie, złącze, tu także przerobione przeze mnie ćwierć wieku temu, zawiera cztery sygnały: zasilanie, R X, T X i masę. Nam potrzebne będą dwa ostatnie. Problem w tym, że interfejs szeregowy spełnia standardy R S dwa trzy dwa, czyli balansuje między kilkoma woltami napięcia ujemnego i dodatniego. Fachowo bierze się kostkę Max dwa trzy dwa i buduje malutki układ dopasowujący napięcia do standardu T T L, czyli zera i pięciu woltów. Jednak skoro potrzebujemy transmisji tylko w jedną stronę, możemy sprawę uprościć. Zdecydowanie niefachowo, ale skutecznie. Należy zbudować bardzo prosty układ, który odetnie nam napięcie ujemne i ograniczy dodatnie do pięciu woltów.
Nasuwa się tu od razu pomysł na użycie diody Zenera, ale ja proponuję użyć tak zwanej świecącej diody Zenera, zbudowanej z niebieskiego leda i zwyczajnej diody małej mocy podłączonej równolegle do niego. L E D w kierunku przewodzenia daje spadek równy mniej więcej trzem woltom. To o volt więcej niż potrzeba, by standard pięciowoltowy odczytał poziom wysoki, a więc taka dioda wstawiona równolegle do obwodu zbije wszystko, co ma wartość większą od trzech voltów, a przy okazji będzie świecić, dzięki czemu będziemy widzieć, czy pojawiają się dane. Ale L E D nie jest zenerem i w drugą stronę nie przewodzi. Koniecznie więc w kierunku zaporowym wstawić trzeba zwyczajną diodę, która zbije nam napięcia ujemne niższe niż mniej więcej siedemdziesiąt wolta. Dopełnieniem będzie rezystor na wejściu, dobrany tak, by nie obciążać biednego Garminka. trzy i trzy dziesiąte kilo ohma w tych warunkach będzie wartością w sam raz. To jeszcze nie koniec. Tak uformowany sygnał ma odwróconą fazę, gdyż jedynka w R S-ie to napięcie ujemne i Arduino nie rozpozna przekazu. W każdym razie klasycznym oprogramowaniem obsługującym port szeregowy. Najprościej w tym wypadku zamienić masę z sygnałem, czyli podłączyć Garmina na odwrót. Nieładnie, ale skutecznie. Niestety odpada wówczas wspólne zasilanie całości. Jednak, jak mówiłem, to tylko pomysł edukacyjny, a realizację najlepiej przeprowadzić na współczesnych modułach, które mają czyste wyjście T T L. Zresztą ten Etrex jest pierwszym modelem z serii produkowanej do dziś i ma kiepską czułość, a do tego złapanie tak zwanego fiksa trwa wieki. Za to dla celów poznawczych ma przydatny tryb demo, więc testy możemy przeprowadzać z dala od okna, oczywiście z fałszywymi odczytami. Na szczęście w wypadku użycia programowego portu szeregowego można opcjonalnie odwrócić logikę i nie trzeba przestawiać połączeń. I tak właśnie zrobimy, ale to za chwilę. Skoro jest edukacyjnie, poznajmy nowe urządzenie, choć raczej należałoby tu powiedzieć aplikację. W swoich projektach często nagrywałem przebiegi za pomocą karty dźwiękowej, jeśli tylko miały częstotliwości akustyczne, i wizualizowałem je potem za pomocą programu do obróbki dźwięku Adobe Audition. Tak wyglądają trzysekundowe paczki danych, a tak silnie powiększony przebieg. Widzimy tutaj zera i jedynki, czyli niskie i wysokie stany napięć. Na potrzeby takich projektów wystarczy, ale nie ma to jak stary, dobry oscyloskop.
W tym przypadku nie taki stary, bo wirtualny i także używający karty dźwiękowej. Ma to dwie zalety. Nic nie kosztuje i jest jako tako dokładne. Współczesne karty dysponują przynajmniej osiemdziesięcioma decybelami dynamiki. Ma też dwie wady. Brak rzetelnej informacji o poziomach rzeczywistych i brak wsparcia dla prądu stałego. W kartach dźwiękowych pasmo ograniczone jest od dołu do kilkunastu herców, stąd takie garby na przebiegach. Aplikacja jednak z zastrzeżeniem na wspomniane ograniczenia radzi sobie dobrze i możemy tu ustawiać wszystko jak w dobrej klasie dwukanałowym oscyloskopie. Do tego aplikacja wygląda miło. Obie metody w tym wypadku pozwalają znaleźć przebiegi na nieznanych wyjściach i mniej więcej zobaczyć ich treść. Skoro już możemy zakończyć tę dygresję, przejdźmy do sedna. Gdy podłączymy G P S a do interfejsu i odpalimy go, dioda powinna migać mniej więcej w cyklu sekundowym, bo w takim wychodzą pakiety. Masy łączymy razem, a wyjście interfejsu do pinu czwartego. W tym momencie spotykamy się niezależnie od tego, czy wybraliśmy podobne urządzenie, czy współczesne, które łączy się bezpośrednio. W każdym wypadku protokół, który obsłużymy, nazywa się N M E A. Jest on protokołem domyślnym G P S-ów, choć nie jedynym, i także domyślnie pracuje z szybkością cztery tysiące osiemset baudów. W określonych przypadkach warto sprawdzić, czy urządzenie tak właśnie zostało skonfigurowane. Ramka wysyłana raz na sekundę zawiera do osiemdziesięciu dwóch bajtów. Oprócz stałych elementów rezerwowych i sumy kontrolnej siedzą tam istotne dla nas długość i szerokość geograficzna i bardzo dokładny zegar. Można też skorzystać z informacji o wysokości, dokładności odczytu położenia i ilości widzianych satelitów. Dziś zajmiemy się tylko zegarem. Oczywiście jak zwykle skorzystamy z biblioteki, a jest w czym wybierać. Plotki mówią, że warto zaufać tej o nazwie TinyGPS plus plus, która ma bogatą historię i równocześnie łatwość dostępu do danych. Cóż, bierzmy się do roboty, a wiele jej nie będzie. Zaczynamy od zaczytania bibliotek obsługującej protokół oraz emulującej port szeregowy. Co prawda można by tutaj skorzystać ze sprzętowego portu na pinie zerowym i pierwszym, ale należałoby się odłączać podczas każdorazowego programowania Arduino. A poza tym ten port przyda nam się do podglądu parametrów w programie monitora. Poza tym software'owy port można odwrócić logicznie i tak też zrobimy podczas definiowania, wstawiając na końcu jedynkę. Nie wstawimy jej w przypadku użycia współczesnych odbiorników przystosowanych do poziomów T T L.
Trzeba jeszcze jak zwykle nazwać drugi obiekt, czyli źródło danych z nieba, i można zainicjować oba porty. W pętli głównej skromnie. Czekamy na ramkę, dekodujemy ją i wyciągamy kolejnymi komendami składniki daty i czasu. Wszystkie wysyłamy na port szeregowy, więc ukażą nam się w okienku monitora. Jak widać, mamy tutaj jakąś hipotetyczną datę demo, bo jak mówiłem, odpalam urządzenie w pomieszczeniu, gdzie nie ma dostępu do satelitów. Przydałoby się jednak przetestować układ w terenie, więc skorzystajmy z wyświetlacza, który przecież siedzi gratis na mojej płytce testowej. Dołóżmy więc obsługę wyświetlacza. Wymaga ona bibliotek związanej z I kwadrat C, samego wyświetlacza, ekspandera, do którego został podłączony i konfiguracji tegoż. Usuwamy inicjację monitora, a wszystkie odwołania do niego zamieniamy komendami wyświetlającymi wynik na wyświetlaczu. Nie wygląda to najlepiej w przypadku wartości mniejszych od dziesięciu. Pozycje przesuwają się w lewo, ale co gorsza, śmieci z poprzednich odczytów pozostają i całość jest nieczytelna. Dołożyłem więc linie dodatkowe, które wykrywają zbyt krótkie ciągi i dopisują zera wiodące. Teraz wygląda to już dobrze. Na koniec wyłączamy tryb demo, przeniesiemy się na balkon i zobaczymy, czy czas się uaktualni. Po chwili możemy się cieszyć zegarkiem, ale nie do końca. N M E A podaje czas w formacie U T C, czyli dla południka zerowego bez uwzględnienia czasu letniego. Cóż, najprościej będzie po prostu dołożyć poprawkę i uwzględniać ewentualny przełącznik czasu letniego albo zorganizować go programowo, co jest skomplikowane, a mówiłem o tym przy okazji omawiania zegara pracującego w oparciu o pingi. Jeśli poprzestaniemy na przełączniku, także nie będzie to takie proste. Samo dodanie godziny zadziała do dwudziestej drugiej. Potem należy jeszcze zwiększyć wartość dnia, a w razie potrzeby także miesiąca i roku. Elementy te należałoby przenieść do zmiennych i przeprowadzać już na nich rachunki uwzględniające możliwość zwiększenia tych liczb względem wartości odczytanych. Ale coś takiego już kiedyś pokazywałem przy okazji omawiania zegarów, więc odsyłam do moich poprzednich filmów.